Masz obawy przed zakupami online? Zastanawiasz się, czy zakup złota przez internet jest bezpieczny? Nie wiesz, czy warto zaufać komuś, kto jedynie co jakiś czas pojawia ci się na TikToku? W dzisiejszych czasach te obawy są w pełni uzasadnione. Ale mogę ci pokazać, że ze mną nie ma obaw. Jestem Łukasz z Mennicy Szczepańskiej. Zaufali mi już klienci z całej Polski. Kliknij plusik, aby być na bieżąco. A teraz konkrety. Po pierwsze, kilkuset zadowolonych i powracających klientów. Nie prowadzę anonimowej sprzedaży. Ciężko buduję swoją renomę i pracuję na zaufanie poprzez dostarczanie zamówionych towarów zgodnie z ustalonym terminem i o ustalonej cenie. Wielu klientów wraca regularnie, kupując złoto jako część swojej strategii długoterminowego zabezpieczenia. Jestem obustronnym partnerem w transakcji, sprzedaję oraz kupię od Ciebie złoto, jeżeli akurat będziesz potrzebował pieniędzy. Działam wielopłaszczyznowo. Szukam optymalnego rozwiązania dla każdego portfela. Po drugie, kontakt ze mną masz zawsze, bezpośrednio. Na moim profilu znajdziesz dane kontaktowe. Możesz zadzwonić, napisać maila, przyjść osobiście. Na sklepie internetowym również dostępny jest czat. Zawsze udzielam odpowiedzi na zadane pytania w razie wątpliwości. Jeżeli interesuje Cię moja oferta, nie wahaj się zapytać. Po trzecie, masz wybór. Stacjonarnie lub z dostawą. Jeżeli mieszkasz w Krakowie lub okolicach, zapraszam do mojej placówki. Jeżeli wolisz, aby kurier dostarczył Ci zamówienie, oferuję również bezpieczną wysyłkę z ubezpieczeniem. Skontaktuj się ze mną, pomogę Ci przejść przez cały proces krok po kroku.